Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale z pokładu doskonałego mojego i Waszego znajomego, ponieważ jest to Skoda Octavia w topowym wydaniu RS, czyli usportowionym czy sportowym, zależy jak na to patrzeć. Octavia RS była u mnie dwukrotnie, ponieważ był to RS iV, czyli hybryda, i później był to RS z silnikiem wysokoprężnym. Natomiast dzisiaj dopełnienie niejako tego modelu, ponieważ jest to potencjalnie najbardziej pożądana wersja, w pełni benzynowa, 245-konna. I dzisiaj odpowiemy sobie, czy właśnie ta wersja benzynowa to jest to, czego najbardziej byśmy chcieli w przypadku Octavii RS. Zapraszam. Moi drodzy, ja już sobie pozwoliłem uchylić kilka rzeczy w przypadku tego samochodu, żeby Wam zaprezentować kluczowe elementy Octavii jako takiej. W tym przypadku oczywiście, jak widać, mamy do czynienia z liftbackiem w kolorze błękit Race, który wymaga dopłaty stosunkowo niewielkiej, bo nieco ponad 1000 złotych. Natomiast charakterystyczne elementy dla Octavii RS to oczywiście taka blenda biegnąca przez całą szerokość tylnego zderzaka, wyeksponowane końcówki wydechu. Oczywiście ogromny, przepastny bagażnik, który jest dodatkowo bardzo sympatycznie zaaranżowany, bo mamy po obydwu stronach cięgna do składania oparć kanapy, mamy miejsce, żeby sobie zahaczyć siateczki z zakupami. Jest też przebicie do bagażnika, gdyby ktoś chciał przewieźć dłuższe rzeczy. Egzemplarz w tym przypadku wyposażony w elektrycznie sterowaną klapę bagażnika. Dodatkowo można też to zrobić gestem, stopą pod tylnym zderzakiem. Z tyłu mnóstwo miejsca, jak to w Octavii. Octavia nas już do tego przyzwyczaiła. W tym egzemplarzu dodatkowo mamy osobną strefę klimatyzacji z podgrzewanymi skrajnymi siedziskami. Są też, jak widzę, dwa złącza USB-C i gniazdo 230-woltowe. I jeszcze pokażę Wam z przodu pewien element bardzo istotny, mianowicie fotele. Oczywiście nie fotele same jako takie, bo oczywiście każda Octavia RS ma takie kubełkowe fotele, ale w tym przypadku to są fotele jeszcze zupgrade'owane, że się tak wyrażę, bo one są pokryte połączeniem alkantary ze skórą, mają bardzo szeroki zakres regulacji, co zresztą widać, mają też elektrykę, mają pamięć, mają podgrzewanie. Świetnie wyglądają, są bardzo wygodne w dłuższej trasie, natomiast one wymagają dopłaty, z tego co pamiętam dokładnie 11 850 zł. Całkiem sporo.
Mamy oczywiście też charakterystyczne progi dla odmiany RS. Natomiast biorąc pod uwagę całą resztę, ten samochód się nie zmienił. Tak jak wspomniałem, tutaj mamy liftbacka ze standardową dla RS-a 18-calową felgą. Wygląda to całkiem sympatycznie, agresywnie, bo tak też Octavia RS ma wyglądać. Wszystkie elementy lusterka, atrapa chłodnicy, bardziej jej obramowanie, czy napisy z tyłu na klapie bagażnika, jeszcze Wam to pokażę, zostały wyczernione. Wygląda to naprawdę sympatycznie. Dodatkowo mamy taki bardzo ładnie zadarty do góry spoiler na klapie bagażnika. Całkiem nieźle. Całkiem nieźle, więc przejedźmy się tą całkiem mocną Octavią. Moi drodzy, standardowo, zanim ruszymy, słów jeszcze kilka na temat tego, co nas tutaj otacza, co my tutaj mamy. Generalnie rzecz biorąc, Octavia RS, biorąc pod uwagę, że jest to odmiana usportowiona, taką ona ma być. Tak jak wspomniałem, standardowo dostajemy kubełkowe fotele, ale tak jak w tym egzemplarzu możemy sobie je troszkę zupgrade'ować, żeby miały szerszy zakres regulacji chociażby. Ale dostajemy na konsoli centralnej taki plastik, który ma imitować nam włókno węglowe. Fantastyczna, trójramienna, skórzana kierownica z perforacją w bocznych sekcjach i takim logo na dole, oczywiście RS. Ta sportowa kierownica jest też dostępna w innych modelach, czy chociażby w Octavii Sportline, natomiast ona nie ma wówczas tego logo na samym dole. Egzemplarz bardzo dobrze wyposażony, co prawda kierownica nie jest podgrzewana, ale mamy reflektory typu Matrix w tym egzemplarzu, znakomicie działające. Ja mam wyświetlacz head-up przed swoimi oczami. Oczywiście standard, czyli cyfrowe zegary, do których ja już przynajmniej zdążyłem się przyzwyczaić. Multimedia w części centralnej. Jak widzicie, one mają też czujnik zbliżeniowy. Multimedia fantastyczne pod względem grafiki, pod względem jakości wyświetlanego obrazu. Natomiast nadal większość elementów w Octavii obsługuje się dotykowo, chociażby ustawienia klimatyzacji, temperatury. Już nie mówię o tym dotykowym suwaku tutaj na dole, o właśnie, nawet nie dotknąłem, ale z racji tego, że jest tutaj czujnik zbliżeniowy, to multimedia zareagowały. Oczywiście panel klimatyzacji mamy tutaj, przykładowo. Natomiast multimedia multimediami, I okej, do tego można się przyzwyczaić, to jest konfigurowalne, daje bardzo dużo możliwości, natomiast w tym akurat egzemplarzu multimedia kilka razy mi się już zdążyły powiesić. I musiały się same po prostu resetować, więc nie działa to idealnie. Na szczęście mamy kilka fizycznych przycisków tutaj w części dolnej pod tym sporym całkiem ekranem jest indukcyjna ładowarka, oczywiście golareczka od automatycznej skrzyni biegów. Jest to oczywiście dwusprzęgłowa skrzynia DSG, siedmiobiegowa. Coś, co jeszcze mi się nie podoba, to wpadka jakościowa w tym egzemplarzu, ponieważ panel tutaj na górze, gdzie mamy też, o właśnie, też zbliżeniowe podświetlenie LEDowe wnętrza, niestety, ale to wszystko bardzo brzydko skrzypi. I to się odzywa też w czasie jazdy. To niestety nie jest, to znowu się włączyło, to niestety nie jest przyjemne. Cała reszta natomiast jest spasowana znakomicie, nic się nie odzywa. Dodatkowo w RS-ie mamy na desce rozdzielczej i na boczkach drzwiowych też wykończenia z alkantary, więc jest to wszystko bardzo przyjemne. Taki egzemplarz, który nie jest jeszcze wyposażony we wszystko, ale ma całkiem sporo w tym wyposażeniu, w tym również te bardzo drogie fotele, które, przypomnę, wymagają dopłaty niecałych 12 tysięcy złotych. Nie wiem, czy to jest warte aż takiej dopłaty, natomiast fotele same w sobie, tak jak wspomniałem, są znakomite. Naprawdę są znakomite. Taki egzemplarz ze sporym agregatem, jak na dzisiejsze czasy pod maską, kosztuje nieco ponad 190 tysięcy złotych. Wydaje mi się, że to są warunki cenowe całkiem sympatyczne, biorąc pod uwagę, co dostajemy w zamian. Już nie mówię o samym wyposażeniu, ale mówię o samochodzie, który został bardzo dobrze pomyślany, dobrze zrealizowany. Ja nie mam tutaj poczucia, że czegoś mi brakuje. Samochód jest dopracowany, bo mamy flokowane kieszenie w drzwiach. Drzwi w ogóle zamykają się z taką stosowną akustycznie solidnością. To mi się podoba. Wykonanie jak najbardziej jest w porządku, pomijając ten panel na górze, który się odzywa. No i oczywiście układ napędowy, bo o układzie napędowym zebraliśmy się tutaj tak naprawdę dla tego układu napędowego. Słuchajcie, ja za pierwszym razem jeździłem Octavią RS iV, która była 245-konną hybrydą. Ja nie byłem jakoś specjalnie zafascynowany tym rozwiązaniem. Po prostu stwierdziłem, że hybryda mi do usportowionego jednak liftbacka zwyczajnie nie pasuje. Zwłaszcza, że te 245 koni tak naprawdę było dostępne przede wszystkim jak baterie były naładowane. Obecnie, jeżeli dobrze pamiętam, Octavia RS iV w cenniku już nie jest dostępna.
Ale mamy jeszcze, i to była wersja, która była u mnie za drugim razem, Octavię RS z dieslem. Takim mocarnym dieslem, który ma 200 koni i stwierdziłem, że to było naprawdę znakomite rozwiązanie i nadal się przy tym trzymam, że to jest znakomite rozwiązanie, ale tutaj mamy odmianę, która jest potencjalnie najbardziej pożądana, czyli silnik benzynowy czterocylindrowy 2.0 TSI, który ja osobiście bardzo lubię, bo uważam ten silnik za znakomite rozwiązanie. Silnik jest pozbawiony jakiegokolwiek wsparcia elektrycznego, to nie jest miękka hybryda, to jest po prostu zwykły, tradycyjny czterocylindrowy silnik benzynowy, który dodatkowo ma fantastyczne osiągi, no bo mamy tutaj 245 koni mechanicznych i jak dobrze pamiętam, coś około 400 Nm. No tutaj po prostu jest czym jechać i to czuć. Zdecydowanie czuć. Jest to samochód dynamiczny, sprawny, jakiekolwiek wyprzedzanie, przyspieszanie, takie naprawdę gwałtowne, nie sprawia takiej Octavii zupełnie żadnego problemu. Dodatkowo ten silnik oczywiście jest połączony ze wspomnianym siedmiobiegowym automatem, dwusprzęgłowym DSG jak najbardziej. Nie mam tutaj złego słowa do powiedzenia na temat tego automatu, bo ja sobie bardzo cenię to rozwiązanie nie tylko w Octavii, ale ogólnie w grupie Volkswagena. Auto ma kilka trybów jazdy. Zobaczcie, jest indywidualny, jest eco, normal i sport, czyli takie standardowe. Indywidual można sobie całkiem sympatycznie tutaj wyregulować, bo jest sporo opcji do wyregulowania, jak widzicie. Ja w indywidualu lubię jeździć najbardziej, ponieważ na przykład w trybie normal albo w trybie eco, kiedy nie przyspieszamy czy nie wydajemy komend prawym pedałem, czyli pedałem gazu, to silnik automatycznie, samochód wchodzi nam automatycznie razem ze skrzynią w tryb jałowy, czyli w tryb toczenia, w tryb żeglowania. Jeżdżąc po mieście, ja nie lubię do końca tego rozwiązania, dlatego w trybie indywidual ja sobie ustawiłem układ napędowy w sport, wówczas samochód nie przechodzi w tryb żeglowania, cały czas ma wbity bieg. Ja cały czas czuję, że mam pełną kontrolę nad samochodem i to mi się podoba. Warto natomiast zwrócić jeszcze uwagę na to, że w trybie normalnym czy w trybie eko skrzynia nie ma jakiejś specjalnej zwłoki w działaniu, natomiast ona działa z delikatnie wyczuwalnym opóźnieniem. Tego nie ma w trybie sportowym, tak jak mam ustawione tutaj większość elementów w trybie sportowym w indywidualu, tego tutaj nie ma. I to mi się podoba, bo ja wiem, zachowuję świadomość, że samochód cały czas jest gotowy na moje polecenia, na to, co ja od niego chcę. Chcę gwałtownie przyspieszyć, wciskam i auto jedzie. Nawet delikatnie zerwało przyczepność, no bo tak jak wspominam, to jest 245 koni, pędzone są tylko przednie koła, więc przednie koła po prostu mają co robić. Dynamicznie absolutnie jest fantastycznie. Pod względem zużycia paliwa myślę, że też jest całkiem przyzwoicie. Trasa standardowa dla mnie drogami ekspresowymi głównie, plus autostrady, ale nie przekraczałem na adaptacyjnym tempomacie 130 km na godzinę i zużyłem tak naprawdę równy 7 litrów. Po mieście jest to między 10 a 11, są to, myślę, dla takiego silnika o takich parametrach, z taką mocą są to wartości, myślę, całkiem zwyczajne. Myślę, że wartości przyzwoite. Znam samochody z podobnymi silnikami, które zużywają tego paliwa więcej. Co oprócz tego? Oprócz tego samochód jest całkiem mile wyciszony. Tak jak wspomniałem, jest dopracowany na naprawdę wielu płaszczyznach. Natomiast nie ukrywajmy, Octavia RS pozostała Octavią RS i dla mnie, nawet z tym rozwiązaniem benzynowym, oczywiście ja bardzo sobie cenię takie rozwiązania benzynowe, silniki benzynowe i bardzo się cieszę, że Skoda przynajmniej w przypadku Octavii jeszcze daje takie rozwiązanie, że można sobie zamówić taki samochód zwykły, taki samochód normalny, jakkolwiek to brzmi. Samochód normalny, czyli w żaden sposób nie jest wspierany ze strony elektryki, ma porządny, normalny silnik benzynowy pod maską, który ma sporo mocy. W środku jest to wszystko rozwiązane bardzo przyjemnie, przyjemnie podane. Oczywiście auto ma swoje wady, tak jak wspomniałem, chociażby na przykład wycieraczka, która zostawia no tak trochę nieoczyszczonej tej przestrzeni na przedniej szybie razem ze słupkiem A tworzy nam się tutaj całkiem spora przestrzeń, ale okej, nie będę się tego czepiał.
Nie, ja nic od Ciebie nie chcę teraz. To jest asystent, bo Octavia też takiego asystenta ma. Więc reasumując, ja się bardzo cieszę, że Skoda daje dzisiaj wciąż jeszcze takie klasyczne rozwiązanie. Klasyczny samochód, który potrafi cieszyć. Natomiast nie ukrywajmy, jest to nadal samochód przede wszystkim rodzinny, praktyczny, przestronny, dobrze zaaranżowany, dobrze pomyślany. I to mi się bardzo podoba. Natomiast jeżeli mamy ten mocny silnik benzynowy pod maską, to 2.0 TSI, to nie jest to hot hatch, który będzie nam tutaj latał po zakrętach jak wariat. To jest po prostu szybka Octavia, praktyczny, bardzo dobrze pomyślany samochód na co dzień, który po prostu ma dużo mocy pod maską. I tak myślę, że trzeba do tego samochodu podchodzić. Takim samochodem Octavia RS jest. Czy ja bym rekomendował wybór akurat 2.0 TSI? Powiem Wam tak, że dopóki tym 2.0 TSI nie jeździłem, to bym tak powiedział. Natomiast cały czas kusi mnie ten 200-konny diesel, bo nadal do samochodu, który jest w pierwszej linii praktyczny, przestronny, rodzinny typowo, ten diesel bardzo mi pasuje, bo umówmy się, takim samochodem bardzo często będziemy jednak jeździć w trasy, będziemy pokonywać też długie dystanse i ten diesel znakomicie tutaj pasuje. Ustalmy w ten sposób. Jeżeli ktoś będzie taki samochód użytkował przede wszystkim w trasie i dodatkowo też trochę jeździł po mieście, to diesel będzie znakomitym rozwiązaniem. Natomiast jeżeli ktoś jeździ głównie po mieście i od czasu do czasu wykonuje trasę, to to 2.0 TSI to jest wszystko, czego człowiek by naprawdę oczekiwał od samochodu. Tak mi się wydaje. Znakomita propozycja w dzisiejszych czasach, w 2023, już prawie czwartym roku. Cieszę się, że taka pozycja jeszcze w ofercie jest. Przyjemne auto. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu umieszczam w opisie tego filmu. Tam będzie oczywiście tabela z danymi technicznymi. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do zostawiania kciuków w górę, do komentowania. A póki co ja się z Wami żegnam i do zobaczenia przy spotkaniu z kolejnym samochodem. Hej!